29 czerwca Wszechmoc. Znany z amerykańskich programów katolickich ksiądz Mitch Pacwa pracował przez wiele lat jako misjonarz w Peru. Lokalny biskup skierował go do pracy w wysokich górach pośród ubogiej ludności. W jednym z przemówień telewizyjnych kapłan podzielił się swoją historią na temat pogańskiego kultu, który tam spotkał. Wśród ochrzczonej ludności nadal żywy był kult gór, ziemi, płodności wyobrażany w postaci bogini Pachamamy. Wiara w jej moc była tak mocna, że wśród większości ludzi uważana była za bóstwo ważniejsze niż Jezus i Matka Najświętsza. Młody misjonarz był przerażony synkretyzmem religijnym. Ostrzegał wiernych przed pogańskim kultem. W 1970 roku nawiedziło Peru silne trzęsienie ziemi. Potężne masy ziemi z gór pochłonęły prawie całe miasto Yungay. W jednym momencie zginęło 24 tysiące ludzi. Siła żywiołu zniszczyła wszystkie budynki. Tylko w jednym miejscu udało się zauważyć ocalony pomnik. Była to figura Chrystusa na lokalnym cmentarzu. Kilka lat później na figurze tej dopisano następujące zdanie. Taki jest los tych, którzy czczą Pachamamę zamiast prawdziwego Chrystusa. Ksiądz Pacwa wspomina, jak wielkie było to przeżycie dla wszystkich i jak szybko odwrócono się od pogańskiego kultu po tych wydarzeniach. Pierwsze przykazanie dekalogu wzywa do oddawania czci prawdziwemu Bogu. Nakazuje uznanie Jego jedyności i wszechmocy. Tam, gdzie człowiek zwraca się ku innym bogom, naraża się na działanie sił przeciwnych Stwórcy. Pogaństwo, mimo że jest starsze niż chrześcijaństwo, nie zaspokaja głębokiej religijnej potrzeby człowieka. Co więcej, zgodnie z nauką świętego Pawła, pod postaciami bóstw często kryją się duchowe pierwiastki, które bywają wrogie człowiekowi. Dopiero chrześcijaństwo przynosi światu nową świeżość. Bóg staje się widzialnym w osobie Jezusa Chrystusa. Możemy zobaczyć, jaki Bóg jest naprawdę. W tym obrazie Boga szczególne miejsce zajmuje Jego wszechmoc, czyli nieograniczona i absolutna moc nad całym światem stworzonym. Sam Jezus powiedział o niej w Ewangelii, że dla Boga nie ma nic niemożliwego.
Moc Chrystusa, serca Jezusowego, objawia się przede wszystkim w trosce o człowieka. Bóg kieruje wszystkie swoje siły, aby ocalić ludzkość i przyjść jej z pomocą. Tylko w niej można uchronić się przed iluzjami rzeczy, które roszczą sobie prawo do panowania nad światem. Są nimi pogaństwo, magia, okultyzm, wróżbiarstwo i przesądy. Duchowe zagrożenia płynące z takich praktyk są oczywiste. Wielu przecież doświadczyło ich zgubnych skutków. Serce Boga jest niepodzielne. Nie pozwala na oddawanie czci innym bogom. Jest zazdrosne i strzeże nas jako swojej własności.
Panie, w sercu Twoim mój dom. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan.